57 zachorowań na szkarlatynę odnotowała w tym roku stacja sanitarno-epidemiologiczna. Ostatnie zachorowanie miało miejsce parę dni temu w gminie Deszczno. Zaraziła się tam czwórka dzieci, która od razu została podjęta leczeniu, a pomieszczenia, w których przebywali chorzy, zostały zdezynfekowane. Sanepid jednak uspokaja, że w dzisiejszych czasach nie jest to groźna choroba.
Teraz mieliśmy cztery przypadki szkarlatyny. Te przypadki były trzy w przedszkolu i jeden był w szkole.
Mamy co roku kilkadziesiąt zachorowań na terenie powiatu ziemskogrodzkiego, a w skali kraju wahają się one w ostatnich kilku latach od 13 do 15 tysięcy rocznie. Także nie jest to choroba niespotykana w dzisiejszych czasach. Aczkolwiek nie stanowi już takiego problemu epidemiologicznego, jak w czasach, kiedy nie wynaleziono jeszcze penicyliny.
Kiedy dowiedzieliśmy się o szkarlatynie, natychmiast podjęliśmy działania tak jak powinno się, czyli powiadomiliśmy sanepid. Przedszkole zostało zamknięte na jeden dzień, zostało zdezynfekowane, a szkoły pracują normalnie. W tej chwili już jest wszystko pod kontrolą. Klasy te i pomieszczenia, w których dzieci przebywały, zostały zdezynfekowane, a dzieci są pod opieką lekarza.
W dobie antybiotykoterapii płonica nie jest już problemem i przy wczesnym zgłoszeniu i prawidłowym leczeniu jest całkowicie wyleczalna i bardzo rzadko w dzisiejszych czasach obserwuje się powikłania w tej chorobie. Należy się wcześniej zgłosić do lekarza i prawidłowo dziecko leczyć, pokazać się do kontroli i nie powinno być problemów.
Na jakie objawy szczególnie rodzice powinni zwrócić uwagę?
Wysoka temperatura, wysypka, ale zanim się pojawi wysypka, to już najczęściej dziecko ma wysoką temperaturę, w zależności od wieku, najczęściej to dotyczy maluchów, to jest 3 do 7 lat dzieci chorują. To mogą być problemy z jedzeniem, ból gardła, gardło jest zawsze zaczerwienione i ma ropne naloty, nie ma problemu z rozpoznaniem anginy, a te dodatkowe objawy, które się pojawiają później, malinowy język, czy wysypka, czy w czasie rekonwalescencji łuszczenie się skóry są już tylko potwierdzeniem, że to była płonica, a nie zwykła angina.